Roksana Węgiel nie mogła ukryć wzruszenia, pokazała się cała we łzach. Zdobyła się na wyznanie. Roksana Węgiel podzieliła się refleksją, którą zamieściła w swoich mediach społecznościowych. Piosenkarka wyznała, że jedno z ostatnich wydarzeń w jej życiu doprowadziło ją do łez. Roksana Węgiel jako aktorka. Roksana Węgiel to jedna z najpopularniejszych polskich piosenkarek młodego pokolenia. Każdy kolejny singiel wokalistki to gwarantowany przebój, który szybko trafia na podium na listach przebojów. Oprócz kariery muzycznej, artystka miała już trzykrotnie okazję sprawdzić się również jako aktorka dubbingowa. Wystąpiła w Hotelu Transylwania 3, Tajemniczym Ogrodzie, a ostatnio udzieliła głosu głównej bohaterce w polskiej wersji ukraińskiej animacji Mawka i Strażnicy Lasu. W rozmowie ze Światem Gwiazd Roksana Węgiel nie kryła, że jest bardzo usatysfakcjonowana efektem końcowym spolszczonej wersji animacji. Przyznała też, że film jest bardzo pouczający i niesie ciekawe przesłanie. Uwielbiam filmy, na których mogę się wzruszyć, a tutaj przy nagrywaniu dubbingu płakałam 3 razy, więc to o czymś świadczy, zdradziła nam piosenkarka. Roksana Węgiel wzruszona na premierze. Roksana Węgiel po premierze nowego filmu zamieściła w mediach społecznościowych post, w którym wyznała, że bardzo poruszył ją obraz, w którego produkcji wzięła udział. Po seansie, ja we łzach, ogromnie się wzruszyłam. Przepiękne uczucie towarzyszyło mi podczas tej premiery, napisała na swoim Instagramie piosenkarka.